Niedziela, 27 kwietnia to niebywały dzień, który przejdzie do historii i zostanie zapamiętany przez niemal każdego Polaka i chrześcijanina. Transmisję z mszy świętej na placu Świętego Piotra w Rzymie mogliśmy oglądać w telewizji, jednak w Tarnobrzegu księża i lokalne władze wyszły z inicjatywą, by w tak ważnej chwili ludzie mogli się zjednoczyć i wspólnie przeżywać tą uroczystość.
Ksiądz Adam Marek i ksiądz Stanisław Bar zwrócili się z propozycją, aby miasto wsparło możliwość wynajęcia i opłacenia kwestii związanej z transmisją uroczystości z Watykanu. I stąd też ostatecznie pani naczelnik Wydziału Edukacji wraz z księżmi proboszczami tarnobrzeskich parafii zdecydowali, że ta, myślę, wyjątkowa uroczystość dla każdego Polaka no zostanie i transmisja z tej uroczystości zostanie zorganizowana na stadionie.
Zanim rozpoczęła się transmisja mszy świętej z Watykanu, na scenie pojawił się chór strażacki, który swoim występem uświetnił całą uroczystość.
To są druhny i druhowie będący członkami Ochotniczej Straży Pożarnej w Zakrzowie. W bardzo krótkim czasie udało im się stworzyć chór, który nie tylko śpiewa piosenki związane z działalnością strażacką, ale również piosenki o treści religijnej, co możemy się osobiście przekonać.
Dla każdej zgromadzonej na stadionie osoby był to bardzo ważny dzień, być może jeden z ważniejszych w polskiej historii współczesnej. Niesie on ze sobą kilka przesłań, o których warto pamiętać.
Przede wszystkim myślę, że niesie takie ważne przesłanie, że pośród nas, z naszego narodu wyszedł człowiek wielki, święty i myślę, że dla każdego chrześcijanina, dla każdego człowieka taka świętość, czyli też taka piękno, godność jest osiągalne w życiu i papież jest dla nas też takim pewnym przewodnikiem.
Wiele osób na całym świecie zawdzięcza Ojcu Świętemu powrót do zdrowia. To te cuda świadczą o świętości Jana Pawła II i to dzięki jego czynom za życia dziś wstąpił do grona świętych.
Te cuda, te, które są stwierdzone, bo oczywiście tych cudów jest o wiele więcej. Z przekazów różnych, które docierają, wiemy, że wiele osób zawdzięcza różne swoje doświadczenia, takich przeżycia tej mocy Bożej w swoim życiu. Natomiast te, które są oficjalnie ogłoszone, one potwierdzają tą świętość i tą właśnie wielkość Jana Pawła II.
Dla wszystkich zgromadzonych uroczystości związane z kanonizacją naszego rodaka były wielkim przeżyciem. Również przedstawiciele duchowieństwa i lokalnych władz nie kryli wzruszenia.
Myślę, że jak każdy Polak, tak czujemy wielką radość, czujemy taką dumę też poniekąd, że spośród nas wyrósł taki wielki człowiek i to tak jakoś też człowieka napawa taką radością ogromną i Z satysfakcją, zadowoleniem, że żyjemy w takich wyjątkowych czasach.
Największy Polak w historii naszego narodu, wyniesiony do godności świętego na stolicy Piotrowej. Okazuje się, że przychodzi taki moment i cóż, i po tych kilku latach, chyba najkrótszym w historii procesie wyniesienia na ołtarze do godności świętego, Polak papież Karol Wojtyła, Jan Paweł II zostanie dzisiaj ogłoszony świętym.
Kiedy papież Franciszek oficjalnie ogłosił Jana Pawła II świętym, nikt nie krył łez, a z trybun boiska posypały się oklaski. Wszyscy zapamiętają naszego papieża jako człowieka wielkiego i wyjątkowego.
Orzekamy i stwierdzamy, że błogosławieni Jan XXIII i Jan Paweł II są świętymi
Beatos Ioannem XXIII et Ioannem Paulum Secundum, Sanctos Christi decernimus et definimus, ac sanctorum catalogo adscribimus, statuentes eos in Ecclesia Christi, inter sanctos viae procedent reculi de vere, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
i wpisujemy ich do katalogu świętych, polecając, aby odbielali oni cześć jako święci w całym Kościele. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokazanie.